Good morning, good morning. Grace, are you ready?
Good morning. Give me 5 minutes.
Jak zawsze muszę na nią czekać. Dobra, jedziemy.
Give me 5 minutes, boss.
Jedziemy na dobre śniadanie do centrum miasta. Jest rano, godzina 9:05. Wstaliśmy, no, znaczy Grace wstała dosyć późno, bo ja to oczywiście ogarniałem od tego oto, gdzie on to jest, o, kocurka. Najedzone. Nie dorzucę mu jedzenia, dopiero jak wrócę, bo on mi się wydaje, że trochę za dużo je. Także ma mleko, te w proszku specjalne, to niech się tym po prostu dokarmia. A te twarde jedzenie to muszę mu ograniczyć jednak, bo wydaje mi się, że może być jakiś tam problem z tym brzuszkiem czy coś takiego, także <laughs> niech sobie tam siorbie to mleczko. Mamy parę spraw jeszcze do załatwienia na mieście, także bądźcie z nami. Izi Vlog, zapraszam! No, to jesteśmy. Tutaj sobie zjemy. Morning.
You wanna sit inside, outside? I want outside.
Outside? Okay. Yes. Tutaj sobie wsiądziemy i będziemy oglądać z takim widokiem. A, wygląda to fajnie. Tam jest port, z którego żeśmy płynęli na Siquijor. Zamawiamy śniadanko. Hello, darling.
Hello, hello.
How are you?
Good. Good, good, good.
Okay, ra. Fiu, fiu, fiu. Bar też niczego sobie. Ale oczywiście my jesteśmy na śniadaniu. Zero alkoholu z rana. No dla mnie wybór będzie prosty. Biorę te jajka Benedykt. A Grace prawdopodobnie weźmie to, Filipino breakfast.
Which one you You must try the shakshuka egg. It's famous in Australia.
For me? Okay, so you order.
For you, so this one for you and for me,
Okay, which one is from the menu? Which one? Position?
shakshuka eggs. This one.
Ah, no dobra. I can try this one.
Yeah, and if you want more later, you can order another one. For me, the Filipino breakfast.
Oh, sure.
Okay.
I'm sure.
<laughs>
Can we order?
Sir.
Why you have mask?
Yeah.
<laughs> Okay. It's up to you. I'm just asking because I think it's no more COVID or...
Yeah.
Okay.
Kuan ako, kining Filipino breakfast, scrambled egg lang, kaning home, and the boneless bangus.
Dbają o klienta, nad moją głową normalnie takie śmigło.
Że jest fajnie, chłodno, wiaterek taki wieje. Dzięki temu wiatrakowi. Cisna walka. Nie ma tutaj szklanka zimnej wody z rana. Kranówka. No to wjechała zielona herbatka. A Grace, jaką ty masz herbatkę? Earl Grey.
Earl Grey tea.
O, przyszło śniadanko. To dla mnie. I dla Grace.
Thank you.
O, rybka. Pięknie. Thank you. Smacznego. Gracia.
Yeah.
Bon appetit.
Bon appetit.
Pojedzone, dziękujemy bardzo. Lecimy dalej na miasto. Lee Plaza, tu znajdziesz wszystko. Zaraz tam pójdziemy na zakupy. Jeszcze wam pokażę, jak się tutaj przechodzi przez ulicę. Kto pierwszy, ten lepszy. Grasia! Chodź do mnie! A teraz Grace będzie się przedostawała. Będzie próbowała się przedostać przez jezdnię. Zobaczcie. Tutaj pieszy się w ogóle nie liczy. Brawo! No, udało się.
Let's go.
Security na wejściu, jak zawsze. Plecaki zostawiamy. Sprawdzanie, co jest w torbie. Coś pyka, już coś chce przemycić. To jest takie główne centrum handlowe tutaj w Dumaguete. I można znaleźć wszystko. Z 4 piętra. Zaraz coś kupimy. Szukam cały czas tych fejkowych informacji na temat CCTV i na temat private property. Może tutaj znajdziemy. No niestety, nie udało nam się znaleźć. Powiedzieli, że może w przyszłym miesiącu. Ale szukali, szukali. Były różne informacje, ale nie takie, które mnie interesują. Dobrze, chodzimy sobie dalej po mieście. Strasznie głośno. A to gościu robi pieczątki.
Ale nie zamierzam tu zakładać firmy na Filipinach, pieczątka niepotrzebna. Dobra, ja już mam pomysł. Zrobię listę, co nam będzie potrzeba jeszcze do naszego domu. Wrócimy do Australii. Tam spokojnie sobie to wszystko zakupimy, na pewno w lepszej jakości, w dobrej cenie. A i tak będziemy sporo rzeczy tutaj niedługo wysyłać, także wyślemy i tyle. Pochodzenie po tych tutaj sklepach to normalnie to nie jest na moje nerwy. To nie dość, że dziadostwo, to za bardzo nic nie można znaleźć, to co ja bym chciał. I jeszcze tylko znaleźć nasz motor, zapłacić za parking 5 peso i uciekamy odebrać pranie. Jest trochę tych motorów. This one. A jest. Znaleźliśmy. Brawo. Odpalaj motora, Grasia.
Dawaj!
Wyobraźcie sobie, że tutaj w centrum miasta w Dumaguete cały czas jest trafik. I jeszcze w tym upale na motorze. No tragedia. Ja to tak bardziej szybciej i bardziej ryzykuję i mijam to.
Hey, we want to stop in Camellia?
A Grace?
You want to stop in Camellia?
Nie.
Yeah?
A Grace to tak stoi, za takim trajkiem stoi i czeka. Bez sensu w ogóle. Motorkiem można fajnie śmigać, tylko trzeba mieć trochę odwagi tutaj, jeździć po Dumaguete. Hej, hej, no i dojechaliśmy już tutaj na osiedle i chciałbym was poinformować, że w jutrzejszym odcinku pokażę wam te domy tutaj przykładowe od środka. Kilka jest ich, różne są rodzaje tych domów i w różnych cenach. Jestem umówiony na spotkanie z agentem, który tam sprzedawał ten dom i on tutaj przyjedzie. O, te domy są gotowe, fajnie wyposażone. Także pokażę wam oczywiście, jak można sobie wyposażyć, bo to jest oczywiście takie przykładowe wszystko. Kupuje się dom pusty, tak jak widzieliście, jak przeprowadzałem w środku cały remont. Ale miałem bardzo dużo zapytań od was ogólnie, po ile są te domy, jak dokładnie wyglądają w środku. Także zaprosiłem do rozmowy panią, która zajmuje się sprzedażą, tym agentem, i ona wam to wszystko opowie. Zrobimy z nią taki mini wywiadzik Także wszystko będzie już dla Was jasne. Jeśli chodzi o sprawy, kto to może kupić, to proszę sobie to wszystko <laughs> sprawdzić. Na żonę, czy nie wiem, na słupa, jak tam chcecie. Nie będę nikogo pouczał, ale zaspokoję Waszą ciekawość i oczywiście dokładnie będziecie wiedzieli, w jakiej cenie można zakupić taką nieruchomość tutaj w Dumaguete na Filipinach. Wiem, że ta Camella Building Contractor, oni budują osiedla w całych Filipinach, w dużych miastach. Także oczywiście domy mogą być podobne lub takie same, ale w zależności w jakiej części Filipin ta cena może się oczywiście różnić. Także zapraszam już do kolejnego odcinka, który będzie jutro. Wydaje mi się, że będzie dla Was bardzo ciekawy. Kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, niech wdusi dzwoneczek, dostanie od razu informację, że odcinek już ruszył na YouTubie i będziecie mogli oglądać to na bieżąco. Także trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie i dawajcie komentarze. Do jutra, cześć!